Halo, witam Was ponownie w mojej kuchni. Dzisiaj nie będziemy gotować, ale za to zabiorę Was do mojego ulubionego sklepu we Wiedniu. Ten sklep to sklep z tureckimi artykułami przemysłowymi. Możecie tam kupić milion różnych pierdół oraz fajnych rzeczy bardzo przydatnych do kuchni i do mieszkania. Począwszy od widelca, a skończywszy na żyrandolu. Uwielbiam ten sklep i myślę, że Wam też się spodoba. Ja jestem trochę jak sroka. To, co się świeci, to mi się strasznie podoba i wszystkiego muszę dotknąć. Dzisiaj rano zbiła mi się moja ulubiona solniczka, którą kupiłam sobie w tamtym roku w Stambule. Więc myślę, nic się nie dzieje, pojadę sobie dzisiaj rano do sklepiku i kupię taką samą albo podobną. Czy kupiłam, czy nie, to się okaże. Idziemy do sklepu razem. Zapraszam. No, kochani, jesteśmy już w sklepie i jaka niespodzianka, dzisiaj wielka akcja. Wszystko przecenione nawet do minus 50%. Wow, jestem mega szczęśliwa. Idziemy na łowy. Zobaczcie, jakie przecudne zestawy do herbaty. To jest akurat do kawy. A tu mamy do herbaty z takimi wieczkami, żeby nam herbatka za szybko nie wystygła. Piękne podstaweczki. Taca. A tutaj takie specjalne nosidełko do kawy i do herbaty. Tu znowu mamy takie całe zestawy z tacami do herbaty i do kawy. Piękna cukierniczka, oczywiście cukier w kostkach, w takich malutkich kostkach. W Turcji jest podawany. Cudownie ozdobna taca. Tu mamy w kolorze srebra. Śliczne jest to wszystko. Zobaczcie, minus 30%. Tu mamy takie ozdobne duże cukiernice. Prawie 40 euro, minus 30%. No to już można pomyśleć o zakupie. Tu mamy w kolorze złota do kawy, również z wieczkiem. I zobaczcie z tyłu, jaka jest cudowna cukiernica.
Tutaj już taki gotowy zestaw mamy do herbaty na tacy. Bardzo fajny pomysł na prezent. Tutaj mamy znowu szklaneczki do herbaty na ślicznych talerzykach. A tutaj jakie cudne zestawy talerzy. Uwielbiam takie wzory w kwiaty. Tu mamy zestawy do wody z karafką. Oczywiście wszystko pięknie zdobione. A tutaj mamy śliczny zestaw do kawy na tacy. Lustrzana powierzchnia tacy. A tutaj zobaczcie, jaki wybór świeczników. Złote, srebrne, różowe, czarne. Ach. Zestawy do kawy. Piękne kolory, wzory. Tutaj znowu zestaw do herbaty na tacy ze złotymi zdobieniami, czarny talerzyk z złotą obwolutką. I cały komplet w tym samym wzorze, czyli do herbaty szklaneczka, do wody w tym samym wzorze oraz lampki do wina i karafka.
I znowu mamy szklaneczki do herbaty z talerzykiem, tym razem w różowo-złotym kolorze. Tutaj jest cały komplet, czyli zestaw do herbaty i do kawy. Tutaj widzimy piękne szklane świeczniki. Wysokie, niskie, nawet wysokie do 1,5 metra lub niskie bezpośrednio do postawienia na stół. No a teraz jesteśmy na dziale z czajnikami do parzenia tradycyjnej herbaty. Zobaczcie, jakie piękne wzornictwo, jakie piękne kolory.
Nic, tylko kupować. A tu jesteśmy znowu na dziale ze szklaneczkami. Zobaczcie, jakie piękne tace. Jak bogato zdobione. Bardzo często te tace ozdabiane są kryształkami i mają powierzchnię lustrzaną. A tutaj takie fikuśne stoliki. Tutaj widzimy różnego rodzaju solniczki, pieprzniczki, cukierniczki, od wyboru do koloru. Białe, czarne, złote, srebrne, plastikowe, szklane, co tylko dusza zapragnie. Tutaj jestem na dziale z garnkami, garnuszkami, patelniami, ale dzisiaj nie mają coś za dużego wyboru.
Tutaj lampy, oczywiście bogato zdobione, w kolorze złota, srebra. No i wazony, zobaczcie, jakie przepiękne. Wszystkie wysadzane są błyszczącymi kamyczkami. No tak, mówiłam Wam, ja jestem typowa sroka. Zegary, mniej zdobione, bardziej zdobione, kuchenne, pokojowe. No i jesteśmy z powrotem w domu. Pokazuję Wam, co kupiłam. Takie małe filiżaneczki do kawy, tacę oraz świecznik. Oczywiście, czego nie kupiłam? Tego, po co poszłam, czyli solniczki. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik podobał Wam się. Jeśli tak, to zostawcie kciuka w górę i nie zapominajcie o subskrypcjach. Pa, pa, do następnego razu. Buziaki!